Cześć, to jest kolejny odcinek z Minecrafta i w tym odcinku gramy sobie znowu w Skywarsy. Ma, może mi się uda wygrać. Okej, tutaj pierwsze rzeczy. No, o, spoko nawet. Fajne, dobra, to biorę. Okej, czyli jeszcze tylko buty diamentowe albo jakiekolwiek. Okej, łuk jakiś tam. Dobra, czyli jeszcze tylko spodnie potrzebne. Nie ma. Tu niestety spodni, dobra, ale biorę to. Dobra, i idę od razu już się tepać tu. Więc pyk, pyk, pyk. Spodnie brakują mi, szybko spodnie. Jakiekolwiek, no nie. No, no naprawdę, no. Serio? Za gościu. On był tak samo. Jemu też brakowało spodni. No ej. E. Halo? Czemu nie mogę to wyłączyć? A tu mogłem? Okej, dobra, poczekajcie, ja do tamtej mapy. Jest jeszcze wolno? Nie, ale... No i... Czemu ja tam nie mogę dołączyć? Okej, dobra. Nie wiem. Teraz się da... Nie wiem, coś tam z internetem, coś nie wiem, nie mam pojęcia. No tu mogę, a tam nie mogę, dobra. Nie wiem, o co chodzi, przepraszam was za hałasy i oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, zapomniałem wam powiedzieć. A teraz czekamy, aż się rozpocznie ta arenka. Okej. Liczymy się za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Hopa! Dobra, pyk. Naprawdę? O nie, to jest to z najsłabszymi rzeczami. Tu nie ma pereł, tu są tylko jakieś drewniane miecze i tylko skórzane zbrojki, nie? To jest najgorsze, nienawidzę tego. O, dobra, jest chociaż kamienny mieczyk. Dobra, i trzeba się budować. Biorę to jeszcze. Się buduje. Dobra. <laughs> Właśnie nie, nienawidzę, jak jest tak. O nie, no wiedziałem. Wiedziałem, że ktoś mnie w końcu zrzuci z jakichś jajek czy czegoś. To było pewne. Mm, to weźmy Western, Pałac, cukierki czy sawanna. Dobra, sawanna, bo tu jest najwięcej osób i najszybciej będzie. I lubię też mapę sawanny, więc no. Znaczy Western to jest jedna z moich ulubionych map, ale biorę sawannę, bo, bo się szybciej o wiele zrobi. Dobra. O nie, coś tu włączyłem niechcący. Dobra i hopa. Pyk. O nie, słabe rzeczy. Płomień tylko jakiś, dobra.
Słabe dość. O, dobra, to już lepsze. Dobra, to odkładam to i no nie, klaty mi brakuje. Najgorzej, poczekajcie, muszę wyciszyć. Tam. Dobrze, już jestem, teraz rzucam pyk tam i jest. Okej, o nie, tu jest jakiś gościu, ja nie mam klaty, nic nie mam, nie wiem, może mi się uda. O, o, udało! Jest, jak ja go wyjaśniłem. Dobra, szybko, pyk, pyk, super. Y, jaki jest płomień? No nie jest najlepszy, ale dobra, teraz już lepiej. To, y, to wiem, tak, tak, biorę to, to i... No nie, ja chcę ten, uderzenie. Y, tutaj może jest coś, o, tu jest skrzynka, o! I takie rzeczy są spoko właśnie. Czyli jeszcze tylko yy, ten yy, hełmik diamentowy, łuk z uderzeniem i będzie super. O, to jest ten najlepszy, dobra. Dobra, mega fajnie. Jeszcze tylko diamentowy hełm. Diamentowy hełm. Jest tu gdzieś? Mm. Okej, dobra, gościu jakiś pyk. O nie, o nie, o nie, o nie! Jak? Ile H P miał? No jeden na strzała go miałem. Kurczę, dobrze się bił. Mm. Ach. Co ten gościu? On nie umie do areny dołączyć. O nie, ruiny to jest... A, to jest inna mapa. Myślę, że coś inna. Ruiny są spoko, dobra. Mhm. Lubię mapy ruiny w sumie też. Myślałem, że to jest inna mapa przez chwilę i tej właśnie mapy nie lubię. No nie, jest ciemno najgorzej na świecie. Słabo jak jest ciemno, bo nic nie widać kompletnie. Okej, czyli jeszcze klata i buty brakują. I perły nie ma najgorzej. No dobra, no to trzeba brać te rzeczy takie, o. Okej, i się budować. No bo co innego mam zrobić? No dobra. Szybko, mam nadzieję. Nie! No wiedziałem! Po prostu to wiedziałem. Mm. Ja. O, dobra jest. Fajnie. O. E. Co? Jakby mam pytanie. O co tutaj chodzi?
Hmm. Dobra. <laughs> Co? To takie coś jest możliwe w ogóle? <laughs> Nie wiem. Dobra, trzeba zjeść. Okej, dobra, wziąłem niechcący drugie buty. Znowu jest to mega słabe, najgorzej na świecie. Okej, czyli brakuje mi jeszcze hełmik i spodnie, tak? Tak. Hełm i spodnie. To trzeba tutaj poszukać skrzynek. O, o, są spodnie, dobra. Pyk. A hełm jest? O, jest hełm też. Pyk, jeszcze trzeba zjeść. Okej, biorę to wszystko tu sobie. Pyk, pyk. Okej, nie wiedziałem, że w ogóle jest możliwość taka, że się gdzieś tam zrespię bez niczego i gdzieś na dachu z jakimś gościem obok i trzeba się na łapki klepać. Ale no dobra, no. Nie miałem zielonego pojęcia, że takie coś się da zrobić, ale... Okej, dobra, no to ja już jestem uzbrojony w sumie chyba, nie? Okej, o nie, o nie. Kolejny gościu doszedł. Uciekam. Uciekam. Jeść. O nie! Ta, na pewno bym go pokonał, jak miałem tak mało życia. No nie, no super, nie? Po prostu super i hopsa. Oj, nie udało mi się. No dobra, no to dołączę do areny. O, dobra, są słodycze. Dobra, słodycze są fajne. I mam nadzieję, że znowu nie będzie takich słabiackich rzeczy. Albo że gdzieś się zrespię na dachu czegoś tam. No w sumie tu nie ma dachu za bardzo, ale okej, dobra. Szybko. O! I tu już są lepsze rzeczy, a nie. Okej, zakładam. Okej, jeszcze... E, o, to i hełmik. Okej, dobra, fajne, fajne rzeczy. Tak, i pyk, pyk. Pyk, tutaj pyk. Okej, i jeszcze tylko brakuje, tu była jedna skrzynka diamentowego hełmu. No nie, nie ma. Ale pyk, zrobię tak. O nie, on ma łuk na pancza. Pyk, pyk, pyk. O nie, uciekam, bo kolejny gościu jest.
O nie, to jest... Proszę. Żyję. Co? O nie, ja nie mogę, dobra. Spoko. Tylko że tu nie ma skrzynek i teraz nie wiem, jak się gdziekolwiek tepnąć. Więc tam nie mogę pójść, tam w tamto miejsce. Najgorzej na świecie. O nie. No czemu takie coś się stało? E, dobra, ten gościu spadł sam z siebie. Okej. No, tylko mam pytanie, co teraz mam zrobić, jakby, nie wiem. Nie mam nic do budowania się. Nie mam pereł. O nie! Trafiłem go. O nie, no to jest z tym... Tym... Nie! No dobra, już nie miałem szans. I tak bym tego nie wygrał w ogóle, bo byłem tam w tamtym miejscu. Nie miałem pereł, nie miałem nic do budowania. No serio, naprawdę, jakie no, nisza, nisza. Dawaj, dołączaj, gościu, gościu, dawaj. Szybko, tek, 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 tek.